Gdybyście stanęli na wysokich murach obronnych miasta Letis, waszym oczom ukazałby się ponury, wysoki kształt gór i przykryte, gęste białą mgłą trakty ciągnące się pomiędzy nimi. Każdy mieszkaniec kruczego miasta wie, że dopóki nie idzie się co najmniej z wartą drużyną, nie warto zapuszczać się na te trakty. Dzicze Styx są przerażającym miejscem, w którym o śmierć nie jest trudno. Na wędrowców, którzy wędrują po tutejszych drogach, czekają bandy bezlitosnych grotów ujeżdżających bladoskóre pająki, bezgłowe widma jeźdźców i przerażająco ogromne, krwiożercze nietoperze. Gdyby komuś udało się pokonać największy z takich traktów, trafiłby w końcu na ogromną górę, której szczyt schowany jest głęboko w chmurach. Ten wielki bazaltowy szczyt znany jest jako Boska Góra, a na jego czubku znajduje się ogromna, zapomniana twierdza, w której można by pomieścić wiele armii jednocześnie. W tej twierdzy, twierdzą uczeni, kiedyś, zanim nadeszły rządy wielkiego nekromanty, spotykali się półbogowie i tytani Shyish i prowadzili swoje spory. Przez wieki ta gigantyczna konstrukcja spowita była przeraźliwą ciszą, a tych niewielu pionierów, którzy tutaj trafili, opowiadało później w tawernach historie o przeraźliwym wyciu wiatru, o tajemniczych kształtach krzątających się po ogromnych korytarzach i o mrocznych istotach uwięzionych na niższych poziomach twierdzy. To właśnie to miejsce Lady Olynder wybrała na start swojej kampanii przeciwko wolnemu miastu Letis. Procesje przerażających zjaw i duchów znanych w krainach jako Nighthaunts zleciały się niczym sabat w to miejsce z całej krainy śmierci. Karoce prowadzone przez nieumarłe konie, legiony okute w łańcuchy upiorów przypominające tysiące skazańców prowadzonych jak stado, przerażający nieumarli magowie niosący latarnie płonące dziwacznym, zielonym ogniem. Boska Góra przypominać zaczęła burzę nieumarłych duchów, a ogromna armia Legionu Żalu uformowiała się na jej szczycie na żądanie Lady Olynder. W kruczym mieście Letis wartownicy z wolnych gildii zaczęli donosić swoim dowódcom informacje o tym, jak wiedźmia zielona aura zaczęła rozpościerać się nad widocznym z murów miasta szczycie Boskiej Góry.
Wśród żołnierzy tej warty szybko zaczęły rozchodzić się teorie o tym, że to antyczne istoty zamknięte w głębinach fortecy zaczęły się budzić. Inni żołnierze twierdzili, że to sam Morda wraca na krucjatę Sigmara. Gdy jednak tej samej nocy wieść dotarła o wiele wyżej wojskowej hierarchii i usłyszeli o niej lordowie reliktorowie, teorie te zostały szybko ukrócone. Reliktorowie Anvils of the Heldenhammer kazali wołać na alarm, zebrać legiony i posłać prędko zwiady i posłańców po posiłki. Arcymagowie miasta zebrali się w Wielkim Nekropolis, by tam wezwać pomoc z Azerheim. Nad ranem powrócił tylko jeden ze zwiadowców. Elf z Swifthawk Agents, półprzytomny, przerażony i ledwo trzymający się swoich zmysłów, zdał relację o niezliczonej armii nieumarłych, która zaczynała spływać z Boskiej Góry. W całym kruczym mieście zaczęła się nerwowa mobilizacja. Niebo Lethis zaczęło być intensywniej patrolowane przez kharadrońską flotę z Barak-Nar. Flota ta dowodzona była przez admirała Byrga Kolmstara. Admirała wieści o armii nieumarłych zabolały najbardziej, gdyż miał już przygotowany projekt wydobywczy surowców z przeklętej fortecy na szczycie Boskiej Góry. Teraz, nie dość, że musiał bronić przed nieumarłymi miasta, to jeszcze najprawdopodobniej stracił wszystkie pompy, które jego duardini składowali w okolicach szczytu od kilku tygodni. Najemnicy z wszystkich wolnych gildii ruszyli do swoich dowódców, którzy nadzorowali gorączkową mobilizację w mieście. Stormcaści z Anvils of the Heldenhammer z metodycznym chłodem wydawali rozkazy swoim podwładnym, jednocześnie oczekując wieści od swojego sojusznika z głębin oceanu. Daleko pod morskimi falami otaczającymi kontynent Styx znajduje się Haedran Kar, trakt znany tylko Aidonetom z enklawy Ironrath. Podwodne elfy przez długie lata nie zadawały się z nikim, ale od jakiegoś czasu przedstawiciele ich bladoskórej rasy coraz częściej przybywali do Lethis z misjami dyplomatycznymi. Zaintrygowani technologiami, które skrywała w sobie krypta Sigmara pod miastem, zawiązali sojusz z legionami Sigmara i podległą im administracją. Teraz, wedle tych traktów, winni byli pośpieszyć miastu z pomocą. Niewiadomą też było, jak skuteczna okaże się pomoc innego sojusznika. Fyreslayersów z ponurej loży Greyfoot.
Chociaż loża ta od lat była wynajmowana przez Lethis do ochrony miasta, to ostatnie podwyżki cen za swoje usługi ze strony krasnoludzkich najemników spowodowały, że wielu z możnowładców Kruczego Miasta zaczęło umyślnie zwlekać z zapłatą. Do tego kilka wozów ur złota, które miało posłużyć za zapłatę dla loży, zniknęło w tajemniczych okolicznościach. Lordowie Lethis modlili się, żeby Runson Gregar i jego Fireslayerzy przystali na obietnicę zwiększonej zapłaty po pomocy w obronie przed nadchodzącą armią nieumarłych. Na wschodzie od Lethis leżały ziemie ostatniego z sojuszników Kruczego Miasta. Wieki temu królestwo to padło ofiarą przerażającej klątwy. Klątwy, która spowodowała szaleństwo u mieszkańców i zamieniła ich w krwiożerczych kanibali. Jednakże klątwa, która zamieniła królestwo w te zdegenerowane bestie, nie pozbawiła ich umysłu, tylko wykrzywiła ich rozumy tak, że teraz tym kanibalistycznym ghulom wydawało się, że są honorowymi rycerzami i lordami walczącymi o dobro swojej kwitnącej ojczyzny. Lordowie reliktorowie z Anvils of the Heldenhammer przy pierwszym spotkaniu tych nieumarłych kanibali zrozumieli, że w swoim szaleństwie te dwory mięsożerców nie są same z siebie złe, a raczej zagubione w swoich halucynacjach. Ruszając z poselstwem na te przeklęte, zdeformowane ziemie, reliktorowie z Anvils postanowili więc spróbować chociaż nawiązać kontakt z tymi biednymi kreaturami. Król Ghuli, Maldoros, wpuścił ich do siebie na audiencję. Ku zdziwieniu reliktorów, oszalały monarcha widział w nich niemalże zagłodzonych na śmierć, szkieletowatych biedaków ze zniszczonych lądów wokół ojczyzny króla i przysiągł wysłannikom Lethis, że jeżeli kiedykolwiek ich głodujące miasto znajdzie się w niebezpieczeństwie, honorowi rycerze i szlachcice króla Maldorosa ruszą uściśnionemu miastu na pomoc. Tymczasem w samym Kruczym Mieście atmosfera nerwów i zgiełk robił się coraz głośniejszy. Dowódcy zaczęli zauważać, że mobilizacja nie idzie nawet w połowie tak szybko, jakby tego chcieli. Do tego już po kilku godzinach od powrotu oszalałego zwiadowcy, wartownicy w portach Lethis zaczęli donosić swoim przełożonym o dziwacznej, zielonej aurze, która zaczęła pojawiać się daleko na horyzoncie Czarnego Jeziora Lethis. Bitwa wisiała w powietrzu, ale o tym porozmawiamy sobie następnym razem.